Edyta Nowak przeżywa koszmar po stracie przyjaciela. Mieliśmy razem iść na groby. Edyta Nowak-Nawara przeżywa obecnie jeden z najtrudniejszych okresów w swoim życiu. 1 października straciła swojego najlepszego przyjaciela, Jacka Wójcika, znanego m.in. z programu Królowe Życia emitowanego na antenie TTV. Jacek zmarł niespodziewanie w wieku 57 lat, po krótkiej walce z ciężką chorobą nowotworową. W rozmowie z Faktem Edyta podzieliła się osobistymi wspomnieniami i emocjami związanymi z tą bolesną stratą. To dla mnie wciąż jest szok. Ja nawet z ludźmi nie rozmawiam o nim, bo nie jestem w stanie, wyznała poruszona. Informacja o śmierci Jacka Wójcika wstrząsnęła nie tylko jego rodziną i przyjaciółmi, ale również fanami, którzy pokochali go za jego poczucie humoru i autentyczność. Edyta Nowak-Nawara, która była z nim niezwykle blisko, nie ukrywa, że jego odejście jest dla niej ogromnym ciosem. Żegnaj przyjacielu, napisała w jednym z poruszających wpisów na Instagramie. Ostatnia nasza wspólna podróż. Tyle śmiechu, radości. Nie mogę w to uwierzyć. Kochany, zawsze w moim sercu, dodała. Edyta i Jacek niedawno wspólnie wystąpili w programie Podróżniczym Orzeł czy Reszka, którego nagrania odbywały się w lipcu bieżącego roku. Program wyemitowano we wrześniu, zaledwie na kilka tygodni przed śmiercią Jacka. Wówczas nic nie wskazywało na to, że zmaga się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Przyjaciółka Jacka Wójcika wciąż nie otrząsnęła się po jego śmierci. Minął już miesiąc od śmierci Jacka Wójcika, jednak Edyta wciąż nie potrafi się z tym pogodzić. W rozmowie z Faktem opowiedziała o tym, jak bardzo jego odejście wpłynęło na jej życie. Nawet do mnie nie dochodzi, że go nie ma. Ja dopiero teraz zaczęłam wychodzić. 3 tygodnie nie mogłam dojść do siebie. To był straszny czas. W życiu nie pomyślałabym, że on może zniknąć tak nagle. On jeszcze niedawno tu był, tylko 3 tygodnie chorował, wyznała. Edyta przyznała, że wciąż nie jest w stanie normalnie funkcjonować. To dla mnie wciąż jest szok. Ja nawet z ludźmi nie rozmawiam o nim, bo nie jestem w stanie. Wszystkie jego zdjęcia nawet schowałam. Nie chcę, nie mogę. Na razie chyba jest za wcześnie. Ja nie mogę normalnie funkcjonować, powiedziała.
W życiu nie przeżyłam tak niczyjej śmierci. Strasznie mnie to dotknęło. Ta rana nigdy się nie wyleczy. To jest nieprawda, że czas leczy rany. W życiu. To jest niemożliwe? My byliśmy za blisko? Wiadomo, ja mam męża, zresztą bardzo dobrego męża, ale z nim to było coś innego. To był najlepszy przyjaciel. Z nikim nie miałam takiej relacji, jak z Jackiem, dodała z wyraźnym wzruszeniem. Edyta Nowak tęskni za Jackiem Wójcikiem. Brakuje mi wszystkiego. W rozmowie z nami Edyta wspominała, jak bliska relacja łączyła ją z Jackiem. Wszystkiego mi brakuje. Jak jechałam do pracy, to już do mnie dzwonił i dodawał mi energii od samego rana. Później, jak wracałam, także do mnie dzwonił. W dzień też, jak miałam tam jakieś okienko, bo wiadomo, swoją firmę prowadzę, to jest całkowicie inaczej. A jak nie dzwonił, to pisał i cały czas byliśmy w kontakcie. Tego mi brakuje, mówiła. Edyta zdradziła również, że regularnie odwiedza grób przyjaciela. Już jutro, 30 października, jadę mu posprzątać grób. Zamówiłam kwiaty. Wiem, że Jacek miał pogrzeb bez mszy świętej, ale on chodził do kościoła. Nie wiem, dlaczego jego kuzynka tak postanowiła, nie mnie to oceniać. Ale ja mszę dla niego na pewno zamówię. Po wszystkich świętych na spokojnie się za niego wspólnie pomodlimy, zapowiedziała. W życiu bym nie pomyślała, że na wszystkich świętych jego już nie będzie. On nawet mówił do mnie, na wszystkich świętych przyjedziesz do mnie i pójdziemy na groby. Ja mówię, pójdziemy. Mieliśmy razem iść na groby. Nie do wiary, że ja muszę go teraz odwiedzać na cmentarzu. To jest dla mnie nienormalne, dodała. Poruszające wyznanie Edzi z Królowych Życia o Jacku Wójciku. Wspominając Jacka, Edyta podkreślała jego wyjątkowy charakter. On miał fajne i spokojne życie. Bardzo się cieszył, że znowu zaczął występować w telewizji. To było dla niego ważne, bo on bardzo to lubił. Tak mi go szkoda i tak mi go brakuje, bo jeszcze mógł dużo rzeczy zrobić, ale Bóg niestety go wolał u góry mieć, mówiła.
Śmieszny był. On był cały czas zabawny. Nigdy nie narzekał. Jacek był bardzo skromną osobą. Nie wywyższał się. Nie chwalił się, a bardzo dobrze sobie żył. Ja go bardzo cenię za to, dodała. Edyta przyznała, że Jacek często pojawia się w jej snach. On mi się nawet już z 10 razy śnił. A mi się w życiu nikt nie śni. No nie może odejść. Biedny. Szkoda. Fajny facet, naprawdę. Niech mu tam będzie dobrze u góry. Na pewno poszedł do nieba, bo to był dobry człowiek, bardzo dobry. Miał wady, wiadomo, jak każdy z nas, ale to był fajny i dobry człowiek, zakończyła Edyta Nowak-Nawara. Śmierć Jacka Wójcika pozostawiła pustkę nie tylko w sercach jego bliskich, ale i licznych fanów. Jego poczucie humoru, autentyczność i skromność na zawsze pozostaną w pamięci tych, którzy mieli okazję go poznać.